Okej, no to nagrywamy. Już jest otwarte, bo musiałem, bo miały przyjść, miała przyjść paczka, która yy, właśnie mi się wydawało, że jest za mała. I nie ma wszystkiego, ale sprawdzałem, mają przyjść dwie paczki. Tu mamy same petardy, mają jeszcze przyjść rzymskie ognie. Także już otwarłem, bo mówię, kurczę, coś mi nie pasuje, nie? No dobra, co, co mamy? Mamy e, od Funke Jumbo F pięć, F P pięć G. E, I co w, chciałem, myślałem, że to będą właśnie nowe, a tu mamy dwa tysiące dwunasty rok.
Siema.
Siema, siema, siema. I chciałem do porównania z tymi, co mam e, z N W P, nie było, ale po dwanaście coś złotych je kupiłem, także na Allegro śmiało I N S fajerwerki sprzedają. E, Funke Trueno numer sześć. Fajne, bez gipsu. Bardzo fajne.
Mi się wydaje, że Funke jak współpracowało z Dexrinem i Dexrina zamknęli, to Funke zaczęło robić e, te same petardy, tylko że pod nazwą, pod inną nazwą.
Nie wiem, ale bardzo fajne. One są właśnie bez gipsu. Zajebiste. Nie wiem tylko, czy mają... Um, czy one mają sześć gram? A ile one w ogóle według opakowania mają mieć? sześć gram, sześćdziesiąt gram na jedną. To sobie kiedyś tam przetestujemy. E, Nebelschlag.
Funke.
Nebelschlag. E, też miały... E, były dużo, dużo tańsze. E, normalnie tam gdzieś widziałem po trzydzieści, chyba osiem, czterdzieści złotych, nie pamiętam. A te były trzydzieści chyba dwa? No, nie pamiętam. Na Allegro są. Śmiało może się wbijać i... Nie masz nożyka przypadkiem?
Mm.
Wiesz co, tam był nożyk?
Tu?
Chyba tak. O, różnokolorowe, z dymem. Mamy dwie czerwone, dwie fioletowe, dwa... To będą chyba zielone, niebieskie i dwie żółte. Całość neku to będzie sto dziesięć gram, bo jedenaście, jeden chyba na, na petardę. Tak. sto jedenaście gram. Gramów. Rok produkcji dwa tysiące szesnasty. Funke. U F O. To są te strzelające. Tak, to są strzelające.
O.
Właśnie, kurde.
Idę.
To są... Ale dziwna sprawa, bo tak, jedne co mieliśmy, U F O, to wiesz co było?
Kluczami można.
E, wyrzucały a to crackling, albo wyrzucały mm, kolorowe.
Mhm.
A jedno, jednego kiedyś odpaliłem U F O, on ty leci do góry. Pff. Ja mówię, co jest, nie?
O kurde. <laughs> Fajnie. Fajne efekty mają.
Nie wiedziałem. Tak, no jeszcze mamy te, z tych motylków, motylków tylko zostawiłem e, Te.
Na magazynie.
Na magazynie. <laughs> Od funke.
Ale to...
Od funke i one są też ze strzałem i z tytanium. Bardzo fajne, tylko że drogie.
O. Ale efekt Titanium fajny jest.
Stroboskopy.
Stroboskopy to dali za petardy, bo nie mieli petard i dzwonili do mnie, czy mogą zamienić. Ja mówię spoko.
C P P D.
No, te stroboskopy to chyba mieliśmy już. No, błyskające tabletki.
Łyska, łyskające tabletki.
dziewięćdziesięciosekundowe. <clears throat>
I tu są U F O drugie.
Petarda funke, trzy blue. Są jeszcze pięć blue, ale nigdzie ich nie widziałem.
W sklepie?
No.
Na stanie?
Gdzieś, nie wiem, nie wiem, i to są, to są, to są dwa tysiące siedemnasty i te mają osiemdziesiąt gram, czyli cztery gramy na jedną petardę. No i to tyle, to będzie część pierwsza, a później bardzo mi trzęsiesz tutaj tym samochodem. Mógłbyś tak nie trzaskać tymi drzwiami, jak już otwarłeś, to trzeba było zostawić. I one były po złotych siedemnaście.
No to nie dużo, no, siedemnaście.
Normalnie są po dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Ale te byłem w szoku.
No to...
Normalnie sprzedają po dwadzieścia cztery, a te były po dwanaście sześćdziesiąt, dwanaście osiemdziesiąt. Na Allegro.
No to prawie połowa taniej, no to jest dużo.
Ale wiesz, jak one sadzą? Zaraz tu jedną pierdykniemy. One są naprawdę mocne. Znaczy wiesz, yy, według tego, co te tutaj piszą, co napisali, przepraszam, to jest N W P i one mają sto dwadzieścia gram, czyli dwanaście gram na jedną tą.
Mhm.
Ale tyle nie mają.
O. Nie, no to gipsu pewnie dorzucili.
Nie, mają coś koło siedmiu, ale są naprawdę mocne. Są naprawdę mocne.
No to przyjemnie, przyjemnie, nie powiem.
Dlatego chciałem jeszcze te, bo to są N W P, a ja chciałem z C E, żeby porównać.
Mhm.
No ale się trafiły N W P. Nie będę narzekał, bo są lepsze. Czemu mi zabrałeś?
No leżała tam.
Dobra, uwaga. Te są naprawdę mega głośne. U, u, u. Będzie widać? Flara?
No. Głośno, nie powiem, bo głośne są.
Naprawdę są głośne.
Jak na tak, taką petardę niedużych rozmiarów, no to...
No, tylko wiesz co? Tu jest Jumbo Color Whistling Thunder. Pierwsze to myślałem, że będzie kolor, jakiś
Kolor.
Mhm.
gwizd i dopiero będzie strzał. One nie, nie mają. Po prostu taka chyba tylko nazwa jest.
Możliwe, ale...
Dobra, jeszcze będzie druga część, bo nie dosłali mi w drugiej paczce będę miał rzymiaki.
Rzymiaki?
Rzymskie ognie.
Aha, o, no to...
Rzymskie ognie.
Różdżki Harry'ego Pottera.
Nie, ta, różdżki Harry'ego Pottera, kaliber trzydzieści.
A,
No, kaliber trzydzieści, różdżki Harry'ego Pottera. No i tak to wygląda. Także y, kupujcie póki są. Naprawdę tanio i N W P.
N W P-ki.
Dokładnie.
Nie patrz, szlaki.
Nebelszlagi. Nebelszlagi. Kurczę, też mnie bardzo ciekawią. Który kolor bierzemy?
No to czerwone jak jest.
Raczej, znaczy to nie wiem, czy to jest czerwona, czy różowa.
No to bierz różową.
Weź ten, bo ja ją pójdę do ziemi, tam troszkę styknę.
Gimbala?
To jest z dymem. Ona jest z dymem. Błysk, dym i wystrzał. O, dobra, teraz dym powinien być. Chwilę. Co, nie ma dymu? Kurde, nie wypał.
Ja. Może dlatego takie tanie.
No nie była jakaś tam super tania. Kurde, ja tam teraz nie podchodzę.
Bo ona jest mocna.
Ja pierdzielę, no ona jest mocna. Dobra, zostawimy ją, a wezmę inną teraz i pójdziemy gdzieś w drugie miejsce. Wiesz co, one są drogie, no trzydzieści dwa złote za petardy i żeby kurde jedna nie wystrzeliła.
Ale na przecenie, może i dlatego, może gdzieś jakieś zleżałe, czy co?
Ja już, ja już tam nie idę. <laughs> Nie ma mowy. Dopiero za parę minut może podejdę. Teraz idziemy tutaj. Coś nie poszło. No w sumie to. Schowaj się tu za szybę. O, tu jest dymek.
Jest.
Ta odpali.
Dobra.
Ta ma kopyto. Nie? Ta miała kopyto. Dobra, chodź zobaczymy jaka jest dziura i kończymy. A później będziemy robić takie dokładniejsze każdej z tych. Ty, jak tu rozwaliło. A, nie widać. No, mega tu rozwaliło. Przecież tu była taka kupeczka. Dobra, kończymy. Dzięki wielkie. Na razie, cześć.
Cześć.